Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku dalsza część naprawy chińskiej pilarki Graphite. Zamówiłem części, wszystko przyszło, tak jak chyba się należy. Mamy nowy filtr powietrza. Taki oto, mam nadzieję, że też będzie pasował. Znak pewnie już znany i przez Was rozpoznawany. Mam nowy filterek paliwa. Też tej samej firmy. I nowy gaźnik. Zastanawiałem się nad wymianą gaźnika, klejeniem tamtego gaźnika. Dlaczego klejeniem lub nie? Pokażę Wam, gdzie kupiłem te produkty, ile to mnie kosztowało. I teraz tak, dlaczego wymieniam ten gaźnik i dlaczego się nad tym zastanawiałem? Ze względu na to, że ktoś już wymieniał w tej pilarce gaźnik wcześniej. Gaźnik nie jest niby stary, ale membrany, no wiadomo, kwalifikował się już do wymiany. Ten gaźnik, który był w tej pilarce, no niestety jednak się okazało, jak bystrzejsi widzowie lub bardziej uważni, którzy się bardziej skupili po prostu na filmie, zwrócili uwagę na tym, że po prostu wpadła mu drzazga tutaj w oko. No i niestety jest to gaźnik jakby niededykowany do tej pilarki. Mimo wszystko, że to jest dość nowy gaźnik, jednak się okazuje, że chyba no, troszeczkę pracował. Widać tutaj w tym miejscu, że te już oczka i te otworki są już troszeczkę wyrobione, więc no jednak ten gaźnik, że tak powiem, nie jest całkiem nowy. Więc teraz tak. Wracam do tej rurki. Co to jest za rurka? Ta rurka tutaj to jest po prostu, że tak powiem, rurka, do której podczepiamy pompkę, prymer. Ten prymer powinien tutaj zaciągać paliwo. Tutaj podłączamy zasilanie, czyli zbiornik. Paliwo przepływa przez gaźnik i jest w tym miejscu tutaj właśnie zaciągane przez prymer, przez gaźnik. To też jest oczywiście taki podstawowy sposób podłączenia gaźnika, gdzie mamy funkcję pompki. Nie odwrotnie. No i teraz tak, padały właśnie pytania, w moim szorcie padło pytanie, co z tym zrobić, czy to kleić, uzupełnić, lutować, wymienić, zostawić. Miałem mnóstwo propozycji, żeby to zalutować. Bardzo fajna propozycja. Miałem propozycję, żeby to uzupełnić dirko, czyli silikonem. Miałem też propozycję, żeby to po prostu zakleić jakimś dobrym klejem. Lecz jednak klej mógłby więcej kosztować niż gaźnik. Więc padła na zakup nowego gaźnika, który już nie posiada tutaj tego podłączenia pod przewód. Więc co? Biorę się za pilarkę, bierzemy ją na stół i powoli będziemy wszystko sobie instalować. Krok po kroku i działamy.
Sprawdziłem oczywiście tak. W pilarce wężyk. Sprawdziłem to strzykawką, czy pilarka tutaj sobie czy nie zaciąga sobie pęcherzyków powietrza. Pilarka, o, teraz będzie ładnie widać. Zaciąga sobie strzykawką. Ładna jest drożność filterka, który tam jest. I pilarka nie... I strzykawka nie zaciąga tutaj żadnych pęcherzyków powietrza. Przy okazji od razu widzimy, jaki jest olej. Jest to czerwony olej, dość intensywny, prawdopodobnie olej Stihla. I teraz tak. Dlaczego robimy tak, a nie inaczej? Czyli teraz ciśnienie. Dlaczego robimy tak, a nie inaczej? Była wątpliwość, jeśli chodzi o to, czy wymieniamy w tej pilarce cylinder. Cylinder pozostaje ten, co był. Pytałem się właściciela maszyny, stwierdził, że na pewno na 100% nic nie było tam robione, jest to cylinder oryginalny, nic nie było szlifowane, więc pozostaje do mnie macie w domyśle, że tak został ten cylinder fabrycznie schonowany. No niestety to honowanie jednak wygląda, jak widać, no różnie. Ok, przystępujemy do wymiany filterka. Tutaj sobie zatykam dalej ten wężyk strzykawką i wymienimy sobie filterek paliwa. Teraz tak, zanim przystąpię do wymiany tutaj filterka, zawsze wiadomo, trzeba dbać tutaj o czystość tego elementu, jednego i drugiego, czyli wlewu korka paliwa. Wleję to paliwo, które jest w tej maszynie i zobaczymy, jak ono faktycznie wygląda. Kubeczek mam czyściutki, że tak powiem, przed chwilą nim piłem herbatkę. Nie no, żartuję. I zobaczymy, co wpływa faktycznie w środku. Teraz właśnie zamieszamy, żeby wszystko wyleciało. Tego paliwa już nie będę używał, bo wiadomo, nie wiem ile ono ma czasu, ile leży. No coś tam jednak się pojawia troszkę tych zanieczyszczeń. Ja ten zabieg jeszcze powtórzę. Czyli wleję to paliwo z powrotem przez sitko, żeby zatrzymać grubsze zanieczyszczenia. To sitko jest dość dokładne. Będę też wlewał to paliwo przez... No jak zaraz zobaczymy tutaj, o, podświetlę wam. No coś tam jest tam jednak tego syfu. To od razu, że tak powiem, utylizacja. Służy do mycia elementów. Teraz właśnie wylałem wszystko z kubeczka i sprawdzimy, i wytrę kubeczek i sprawdzimy, czy jeszcze coś tam jest zanieczyszczeń.
Czyli znowu operacja mieszania. Nie był ten jakoś to paliwo zbytnio tutaj brudne, to nie jest stara pilarka, więc ona tutaj nie ma dużo zanieczyszczeń. No ale widzicie, zobaczcie, drugie płukanie. I znowu jest mnóstwo syfu. Także powtarzamy zabieg. Nie wlewam wszystkiego. To jest takie oszczędne płukanie zbiornika. Znowu mamy czysty kubek. Znowu mieszam pilarką ładnie, żeby to wszystko wyleciało. No i już można powiedzieć, że niewiele jest zanieczyszczeń. Jakieś tam część też mogło być zanieczyszczeń tutaj, bo się polało po maszynie. Mogło zebrać jeszcze zanieczyszczenia. Także zbiornik jest wypłukany. Nic tam więcej nie ma. I teraz zaglądamy sobie właśnie do filterka. Dlaczego wymieniamy filterek? Ze względu na to, że widzieliście sitko w ostatnim odcinku, no i było bardzo sitko zaklejone, zanieczyszczone. Właściciel zgłosił, że gaźnik był wymieniany na nowy, właśnie ten niewłaściwy. No i że to oznacza, że ten filterek jednak nosi troszeczkę jakieś tam ślady zanieczyszczeń. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w stosunku do nowego filterka. Czy jest różnica? Wiadomo, że on od razu tam zmienia to zabarwienie. Jak to wygląda, moi drodzy? O, tak to wygląda. Ten jest jakby mniejszy, ale to niczym nie przeszkadza. Ważne, żeby pełnił swoją funkcję, żeby był szczelny. Ten jest jakby taki rozbierany w ogóle. Także ładnie filterek trafia w swoje miejsce. Jest to filterek z obciążnikiem. Na pewno nie powinien się nigdzie zawieszał. Wężyk jest fajny, elastyczny w tej maszynie, także na pewno porusza będzie się tam swobodnie. Nie będzie to prowadziło do jakichkolwiek komplikacji. Ok, filterek mamy wymieniony. Na razie nie zalewam je paliwem, to dopiero już przed uruchomieniem. Przystępujemy, moi drodzy, do montażu gaźnika. Przy montażu gaźnika warto zwrócić uwagę, szczególnie nowego, na dokręcenie elementów, czyli ogólnie skręcenie gaźnika. Ta śruba, te cztery wkręty, wkręt mocujący właśnie tutaj przepustnicę. Sprawdźcie sobie to, to jest naprawdę bardzo istotne, że Wam się odkręci taka śrubka po silniku. Teraz tak, w tym miejscu jest, że tak powiem, podłączenie przewodu impulsowego.
który znajduje się w tym miejscu i że tak powiem, prowadzi podciśnienie, ciśnienie właśnie tym przewodem gumowym, impulsowym do gaźnika. Tutaj, by sterować membraną pompującą. I w tym miejscu mamy przewód zasilający bezpośrednio właśnie z zbiornika. Jest to przewód właśnie, do którego z drugiej strony zamontowaliśmy filtr paliwa nowy i podłączamy go w tym miejscu. Teraz tak, w tym miejscu podłączamy przepustnicę gazu, czyli gaz, i w tym miejscu podłączamy cięgno z ssania. Przepustnica jest zawsze z reguły tutaj, jakby powiedzieć, mniejsza. Przepustnica gazu, przepustnica ssania jest większa. Zresztą możemy też to zobaczyć, że przepustnica ssania pozostaje nam w tej pozycji, jaką ją ustawimy. Przepustnica gazu powinna nam ładnie wracać. Zacznę od montażu właśnie tutaj cięgien. Najpierw przystąpię do montażu cięgna gazu. To się robi takim sprytnym ruchem, czyli zakładamy gaźniczek tak, tutaj o. I już gaźniczek nam siedzi na cięgnie gazu i przepustnica nam się otwiera. Teraz zamontujemy sobie cięgno ssania. Tak samo, tak jak ono jest teraz tu ugięte, takim fajnym ruchem. W ten sposób. Układamy właśnie to było tutaj w ten sposób. I przystępujemy do montażu kolektora ssącego. Przed przystąpieniem do montażu kolektora ssącego, z tego co widzę, warto sobie już podczepić przewód zasilający, bo już jest to utrudnione, i przewód impulsowy. I teraz dokładnie trzeba przymierzyć te śrubki. Są na swoim miejscu, właśnie popatrzeć sobie. Tutaj od tej strony tego nie widzicie, tą szczelinę, żeby dokładnie, że tak powiem, tymi tutaj śrubami impulsowymi trafić w element. Trzeba się troszeczkę przy tym właśnie tutaj skupić, żeby tutaj, bo to wszystko jest tutaj chyba plastikowe. Właśnie, żeby tutaj kręcić sobie pomalutku. I prosto. No i widzicie, cięgno ssania się odpięło, także tak to jest w tych pilarkach. Tym się nie przejmujcie. Zaraz zapniemy jeszcze raz. Teraz tylko sobie właśnie tutaj przykręcimy gaźniczek. Najpierw jedną stronę, teraz drugą. Nie dokręcamy od razu na mocno, chyba za mocno lekko przykręciłem. W sumie nie mocno, ale już wiadomo, żeby nie kręcić na siłę, nie? Żeby on ładnie tutaj Wam się posadowił. Żebyście widzieli, że śruba Wam się ładnie wkręca, bez większego oporu. To musi być wszystko prosto. Zaczniecie kręcić pod złym kątem i, że tak powiem, już po fajnej zabawie, tak, już wszystko się zaczyna Tutaj knocić. I już teraz dokręcam to z siłą docelową. Ja nie używam klucza dynamometrycznego, na razie jeszcze pewnie nie będę. Nie jestem profesjonalnym zakładem, serwisem. Także sobie to jeszcze odpuszczam, choć być może w przyszłości coś takiego będę miał. Podczepiamy sobie to właśnie cięgło ssania. I zakładamy górną pokrywę, która została ładnie oczyszczona. Przed założeniem górnej pokrywy jeszcze zdemontuję świecę, żeby ją oczyścić, bo ona jest na razie w takim stanie, jakim widzieliście ją w ostatnim odcinku. Teraz zobaczymy ją jeszcze raz. Jak to wygląda, tak to wygląda, widzicie. Idę ją oczyścić. I ustawiłem przerwę na 0,6. No już jestem z powrotem. Tak wygląda świeca po oczyszczeniu i ustawieniu przerwy na 0,6 mm. To jest ta sama świeca oczywiście i instalujemy ją. Ok, teraz tak, kiedy już sobie zakręcę świecę, założymy sobie plastikową obudowę. Pamiętajcie, żeby zbyt mocno tego nie dokręcać, naprawdę ten klucz jest po to krótki, żeby nie dokręcać tego mocno. Nie ciągnijcie tego na siłę. To musi być dokręcone naprawdę szczuciem, a nie na chama. Wchodzimy sobie z obudową. I to ssanie feralne. Nienawidzę tego ssania, powiem wam szczerze. To jest dla mnie tragedia. Spróbujmy to ładnie, fajnie ułożyć. O. I teraz tak, przy zakładaniu tego plastiku dla ludzi, którzy nie mają z tym doświadczenia, to pierwszy raz, na co trzeba właśnie zwrócić uwagę w tego typu pilarce i w innych również maszynach. I to jest tutaj bardzo, bardzo istotne. Bardzo istotną rzeczą jest to, żeby Jeżeli zakładacie sobie tą obudowę, trzeba zwrócić uwagę tak na prawidłowe właśnie ułożenie ssania tej gumy tutaj i przede wszystkim na przewód do cewki. Czy on idzie tu, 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 gdziekolwiek. Wszystko musi być ułożone tak, jak było. Jeżeli przyciśniecie tą plastikową obudową cokolwiek, przykręcicie na siłę, nie będzie Wam chodziło właściwe ssanie, będzie lub luźne, przełącznik będzie Wam wypadywał, lub po prostu przewód cewki będzie uszkodzony i po jakimś tam czasie pracy z taką pilarką lub natychmiast zostanie przecięty. Ja już właśnie skończyłem dokręcać tą obudowę i tak. Jeszcze raz Wam to pokażę. Przewód. Mam nadzieję, że oświetlenie jest ok. W tym momencie idzie przewód cewki, przewód gaszący. Bardzo ważne jest to, żeby te przewody nie były przycięte. Ja, żeby to wszystko tak jako tak ułożyć, żeby to się jakoś tam trzymało, podchodziłem do tego tutaj 3 razy. No jest to takie jak jest. Kto miał taką pilarkę, kto zna, kto nie lubi takich nieprecyzyjnych przełączników, niech się zastanowi nad zakupem takiej maszyny. Obudowa już jest przykręcona. Teraz przystąpię do montażu filtra powietrza i układu tnącego. Zobaczymy się już za chwilę. Tą obudowę jeszcze raz Wam pokażę. Pokażę Wam przy rozkręcaniu. Macie tutaj 6 chyba bodajże wkrętów. Zaraz policzymy. Raz, 2, 3, 4, 5. 5 i 6. I te wkręty należy, że tak powiem, dokręcić, przywrócić je na swoje miejsce tam, gdzie były. Także nowy filtr już na swoim miejscu i montaż obudowy. No i to tyle z montażu gaźnika. Ja założę układ tnący i zrobimy próbę uruchomienia. Zanim jednak przystąpię do uruchomienia tej maszyny, chciałbym zwrócić uwagę na jedno. Pamiętajcie o tym, by czyścić takie sprzęty. Ja tutaj dokonam takiego zgrubnego czyszczenia, ze względu na to, że dzisiaj jest mróz. Dzisiaj tutaj u mnie było minus 10. Ja pracuję jak pracuję. Nie będę Was oszukiwał. Pokażę Wam, jak pracuję. Teraz Wam pokażę, jak ja tutaj pracuję. O, proszę bardzo. Także pracuję w takich warunkach, jakich pracuję. Także fajnie. Mroźnie. Jednak, no, też jest, że tak powiem, raz na jakiś czas zdrowo zmarznąć. Codziennie bym tak rady nie dał. Jednak okazjonalnie można się poświęcić, jak i dla moich widzów, jak i dla właściciela tej maszyny. I teraz zobaczymy, ja tu jeszcze nie zaglądałem, odkręcimy to właśnie sobie razem, zobaczymy, jak wygląda sznurek. Sznurek jest już też troszeczkę taki cienki, ale jeszcze nie jest uszkodzony. Jeszcze nie trzeba go wymieniać.
Uważam za stan niezły. No i teraz pytanie do właściciela pilarki, czy tutaj kiedykolwiek dokonywał takiego rutynowego czyszczenia po cięciu. Bo to jest bardzo istotny element. Jest lekceważony przez właścicieli maszyn. Dopóki się nie urwie sznurek, to nikt tutaj nie zagląda. Ale niestety tutaj, w tym miejscem, tymi otworami, to one nie są tak do ozdoby, żeby maszyna fajnie i groźnie wyglądała. Tylko są po to, by pilarka tędy oddychała. Właśnie tymi otworami odbywa się chłodzenie. Maszyna tędy zaciąga powietrze w miarę świeże, w miarę czyste, tak? Bo ono jest tutaj oddalone od układu tnącego. A tym miejscem, tym elementem, który jest tutaj, już Wam to pokazuję, to powietrze jest uwalniane, tak? I jeżeli tutaj będzie ten szarpak, jego elementy będą zapchane, no to niestety długo ta maszyna nie popracuje. Jest szansa, że szybciej się zatrze i będzie się przegrzewała. Teraz na co chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, ale to dojdziemy do tego, jeśli chodzi o tą rączkę. Te rączki to już wiemy chyba wszyscy, że są wątpliwej jakości i są takie, jakie są. Jednakże dbajmy o tą rączkę. Pamiętajmy o tym, żeby wszystkie śruby w niej były, żeby była dobrze dokręcona i żeby była stabilna. Jeżeli coś dzieje się z tym uchwytem nie tak, dokręćcie go jak najszybciej, a jeżeli jest pęknięty, to go wymieńcie. I teraz zobaczymy, jak to wygląda. Ja tego tutaj nie będę czyścił na laleczkę. Wykonam tutaj tylko w tej maszynie z grubnego czyszczenia, mówię, no, ze względu na warunki. Także, drodzy właściciele tych pilarek i innych, zaglądajcie tu, czyścicie sobie to. Sznurek pozostałem ten sam. Przystępuję do czyszczenia tych elementów. Na szczęście, że ta pilarka jeszcze nie jest stara, więc tutaj, że tak powiem, jest drożność zachowana. No teraz ja sobie tutaj właśnie czyszczę, drapię, a wy sobie pewnie siedzicie fajnie na kanapie. Jest to na razie oklejone, jednakże na szczęście tutaj te wszystkie otwory, te siateczki są drożne. No ja przystępuję do oczyszczenia tego. Warto zwrócić uwagę tutaj na elementy cewki, cewkę, ogólnie tą komorę. Tak samo tutaj ten element, w którym zasysane jest paliwo powietrze właśnie w stronę gaźnika, zasysane, ono stłoczone. No i powoli będziemy to składać. Jak mówię, no robię to teraz na zimno, w takich warunkach jaki jest, to jest tego Chińczyk, więc nie róbmy przerostu formy nad treścią, nie robię tego wszystkiego tak na bardzo dokładnie, tak idealnie.
Tylko funkcjonalnie, żeby to czyszczenie, że tak powiem, przyniosło swoją, że tak powiem, rolę, czyli udrożniło kanały, poprawiło chłodzenie tej maszynie, a nie żeby zrobiło z nią nóweczkę, sztukę. Układamy elementy, nasz szarpak, przykręcimy to wszystko. Także wszystko zostało oczyszczone, to wszystko jeszcze mokre, bo też to myłem, ale to tylko właśnie benzyną, także to wszystko sobie za chwilkę już odparuję. Także ja to przykręcam. Przystąpimy teraz jeszcze do jak często bagatelizowanej czynności. W czasie pracy pilarka powinna mieć ostry łańcuch. Powinniśmy oczywiście przestrzegać wszystkich zasad BHP i po prostu nie uszkadzać tych rączek. To wszystko tutaj jest pogięte, już naciągnięte i przesilone. Przy normalnej pracy i prawidłowym użytkowaniu do takich sytuacji nie powinno dojść. Wiadomo, że taka rączka jest słabsza w takim urządzeniu, jak w urządzeniu profesjonalnym, ale niestety no, siła została użyta. Na co zwracajcie uwagę, moi drodzy? Dokręcajcie takie elementy, nie pozostawiajcie ich luźnymi. To jest bardzo istotne. Prowadzi to do uszkodzeń sprzętu i grozi również no, pewnym niebezpieczeństwem, tak, dla użytkownika. Został zastosowany jakiś tam nieoryginalny wkręt, nie dociskał on prawidłowo tej rączki. <clears throat> Tam śruba pewnie jest wyrobiona. Ja spróbuję to zastąpić czymś lepszym. Nie wiem, czy mi się tutaj to uda. I jakoś to skręcić, żeby to jeszcze troszeczkę podziałało. I dokręcić przede wszystkim na dwa wkręty. Bo ze względu, że ten jeden nie utrzyma tu nigdy tego obciążenia. Ta rączka będzie tu pracowała, to wszystko się będzie wyrabiało i się obrusza. Teraz zobaczymy tylko, jaki to jest rozmiar, bo chyba jakiś tam mniejszy, to była ósemeczka, a to jest jakiś maluszek. Więc patrzymy za jakimś maluszkiem. Mam nadzieję, że uda się to dokręcić. Oczywiście ta rączka też kwalifikuje się już przy najbliższych jakichś tam czynnościach serwisowych do wymiany. Czy to była też ósemeczka? Też chyba ósemeczka. Tak, ósemeczka. Więc dokręcamy, zobaczymy, jak to się tutaj sprawdzi. No, idzie dość fajnie, ciężko. Z oporem myślę, że uda się to dokręcić solidnie. Ok, ja sobie to dokręcę i zwracajcie naprawdę uwagi na takie detale. Uwagę. Prowadnica została już przygotowana wstępnie do montażu. Oczyściłem rowki, były dość zabite. Również udrożniłem otwory. Zwracajcie zawsze na to uwagę, taka prowadnica musi być oczyszczona.
Idealnie sprawdza się też taki skrobak, może być to również cokolwiek, żeby te rowki tam w środku bardzo ładnie wydrapać i oczyścić. Mimo wszystko, że prowadnica jest nowa, mimo że nie było wiele na nią pracowane, ale jednak już, że tak powiem, była zanieczyszczona. Pilarka została już poskładana, wyregulowana. Czekamy jeszcze na smarowanie gwiazdy w prowadnicy i na ostrzenie łańcucha. Gaźnik został już wyregulowany. Korekty wymagał wkręt L, jak i wkręt H. Gaźnikowi należało delikatnie zubożyć mieszankę na wkręcie L i delikatnie zubożyć mieszankę na wkręcie H. Było to jednak niewiele. Teraz tylko pokażę Wam, jak ona pracuje, bo warunki są jakie są. Nie mam też nic do cięcia i jest już ogromnie zimno. Także odpalę ją, dodam gazu, zobaczycie, jak pracuje, czy Wam się jej praca podoba, czy nie. Oczywiście jak na Chińczyka, nie dokonywałem w niej żadnych modyfikacji, modów, zwiększenia mocy, czy tam innych zabiegów. Ok, króciutko pokażę Wam, jak pracuje i kończymy na dziś ten film. Sprężanie potężne. Jeszcze raz tak króciutko odpalić, tylko nie wiem, gdzie tu ją przyciskać. Naprawdę, zobaczcie, z jednego ząbka pójdzie. A tylko jakbym włączył zapłon, byłoby prościej. A, komplecha taka, że naprawdę wyrywa. To tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło. Cześć.